Zgwałceń. Dla przykładu seksualna preferencja niektórych kobiet, aby ich partnerzy poruszali się bardzo wolno, zwykle jest wynikiem odmiennego od ludzi zachowywania się kosmicznych gwałcicieli. Wszakże jest nam już wiadomo, że ufonauci podczas stosunku nie poruszają się raptownie do I Z, tak jak to czynią ludzie. Natomiast po wprowadzeniu członka pozostają niemal bez ruchu, jednak używają telepatycznego rezonansu, aby zaindukować orgazm. Z kolei preferencja niektórych mężczyzn do odwrotnej pozycji, w której to ich partnerka na górze dokonuje wszelkich działań, zwykle też jest wynikiem owych niepamiętanych zgwałceń, w których ufonautki utrzymują inicjatywę i dokonują wszelkich działań, podczas gdy zahipnotyzowany i sparaliżowany ziemianin pozostaje jedynie pasywnym obiektem gwałtu. Temat seksualnej eksploatacji ludzi jest bardzo pilny, jednak z uwagi na swoją obszerność wymaga on zaadresowania w odrębnej monografii. Niezależnie od wyjaśnień i następstw typu technicznego, wymaga on bowiem omówienia metod obiektywnej weryfikacji, jak często dana osoba na Ziemi pada ofiarą takich gwałtów. Szereg metod w tym zakresie zostało już zidentyfikowanych. Po szczegóły patrz podrozdział trzy kropka siedem kropka jeden, a także opisów metod i urządzeń, jakie zostały już wypracowane, a jakie umożliwiają obronę przed takimi gwałtami. Ich przykład omówiono w podrozdziale N cztery. cztery. Choroby i problemy zdrowotne. Na dodatek do powyższych następstw, podczas owych nieuświadamianych gwałtów przekazane nam też zostają przez ufoli najróżniejsze problemy zdrowotne i choroby, jakie trapią nas potem przez długie okresy czasu. Jak coraz wyraźniej wynika to z raportów osób uprowadzanych do U F O, kosmici są szczególnie brudni, zaś spora proporcja ich wehikułów śmierdzi i przelewa się od nieczystości. Niestety, nie wiedząc o owych nieuświadamianych gwałtach owych brudasów z U F O, zwykle za nasze kłopoty zdrowotne jesteśmy raczej skłonni posądząc przysłowiowe siedzenie w publicznej ubikacji niż tych flejtuchów z kosmosu. Także sporo anomalii medycznych, takich jak niektóre zdeformowania narządów rozrodczych u osób seksualnie jeszcze nieaktywnych, przykładowo naciągnięcie i zwiotczenie błony dziewiczej u dziewcząt czy oderwanie napletka u chłopców, faktycznie bierze swój prapoczątek właśnie z następstw takich nieuświadamianych gwałtów dokonywanych przez okupujących nas kosmitów. pięć. Nieświadome rodzicielstwo biorobotów. Jest to nieco odmienny rodzaj następstwa owej intensywnej eksploatacji biologicznej ludzi przez ufonautów. Wywiera ono ogromny wpływ na mieszkańców Ziemi, a stąd także wymaga tutaj omówienia. Wprowadza ono najróżniejsze komplikacje moralne i duchowe. Jak to łatwo może zostać oszacowane, poprzez oddanie co najmniej cztery jajeczek rocznie, każda dawczyni owule w wieku około czterdziestu lat dostarcza szatańskim pasożytom z U F O co najmniej sto jajeczek. Za pomocą procesu przepoławiania, połączonego z zapładnianiem każdego z owych przepołowień spermą odmiennego mężczyzny, owe sto jajeczek daje życie dla nie mniej niż tysiąc biorobotów.
W ten sposób w wieku około czterdziestu lat każdy dawca spermy i owule jest nieświadomym rodzicem dla co najmniej tysiąc własnych dzieci, które niewolniczą jak zwierzęta i bez przerwy cierpią gdzieś na dalekiej planecie naszych okupantów. Nawet gdy dawcy spermy i owule świadomie nic nie wiedzą o owym rodzicowaniu, ich podświadomość jest całkowicie zorientowana w jego istnieniu i poczuwa się odpowiedzialną za morze cierpienia, jakie ono stwarza. To z kolei jest źródłem najróżniejszych komplikacji duchowych, efektów karmatycznych, telepatycznych wpływów, zmian nastroju, snów marowych, psychologicznych obciążeń i tym podobne. sześć. Wypadki i zagrożenia życia ludzkiego. Oczywiście, taki intensywny i niewidzialny ruch wehikułów U F O wokół naszej planety wprowadza najróżniejsze następstwa także i w innych obszarach. Jeden z takich obszarów, bardzo często nieuświadamianie komentowany w gazetach, dotyczy przypadkowych kolizji pomiędzy naszymi samolotami i niewidzialnymi U F O. Kolizje te stają się szczególnie nieprzyjemne, kiedy duży samolot pasażerski koliduje z ogromnym niewidzialnym U F O. Aczkolwiek, kiedy U F O znajduje się w niewidzialnym stanie telekinetycznego migotania, nasz samolot pasażerski przenika przez jego korpus niemal bez żadnych następstw. Ciągle najróżniejsze zjawiska wywoływane przez napęd takiego ogromnego niewidzialnego U F O mogą wpłynąć na nasz samolot. Najniebezpieczniejsze z tych zjawisk to pionowe szarpnięcia, jakie mają miejsce, kiedy wehikuł U F O porusza się w górę lub w dół, podczas gdy jego wirujące pole magnetyczne formuje kolumnę wirującego powietrza, jaka pozostaje niewidzialna dla radarów naszych samolotów. Owe szarpnięcia zwykle raptownie rzucają naszym samolotem, powodując poranienia pasażerów i nadwyrężając samolot. Jako przykład takich następstw rozważ lot numer osiemset dwadzieścia sześć linii United Airlines, w którym dnia dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku jeden pasażer został zabity, zaś osiemdziesiąt trzy pasażerów zostało zranionych. Na nieszczęście, nasze władze lotnicze ciągle starają się wyjaśniać takie kolizje z niewidzialnymi U F O jako zjawiska naturalne, obciążając kieszenie przeźroczystego powietrza za ich powodowanie. Aczkolwiek w większości tych wypadków samolot wychodzi z nich cały, niektóre z nich kończą się katastrofą. Jako przykłady rozważ słynną katastrofę lotu osiemset linii T F A, jaka miała miejsce nad Oceanem Atlantyckim dnia siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Zginęli w niej wszyscy na pokładzie owego samolotu. Innym przykładem jest podobna katastrofa lotu numer sto jedenaście linii Swissair z dnia drugiego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Cokolwiek oficjalne wyjaśnienia dla owych katastrof by nie stwierdzały, wszelkie istniejące dowody wskazują na to, że spowodowane one były przez zderzenie z niewidzialnymi wehikułami U F O. U trzy kropka jeden kropka cztery. Jak wykrywać na naszych nogach bliznę po implancie U F O?
Wypracowana przeze mnie i zaprezentowana w tym podrozdziale najprostsza metoda konkluzywnego dowiedzenia sobie samemu, że my osobiście też jesteśmy systematycznie uprowadzani do U F O jest bardzo łatwa do zrealizowania. Polega ona na zwykłym stwierdzeniu, że posiadamy na swojej nodze właśnie ową charakterystyczną bliznę, jak ją opisałem w podrozdziale U trzy kropka jeden. Aby więc metodę tą zrealizować, jedyne co jest konieczne to dokładnie oglądnąć swoją nogę w obszarze wskazanym opisami z podrozdziału U trzy kropka jeden. W przypadku wątpliwości, że blizna ta zadana nam została właśnie przez U F O, wystarczy dodatkowo sprawdzić, czy daje się pod nią wyczuć wyraźny ubytek mięśnia, jaki powstaje tylko w przypadku dokostnego wiercenia nogi. Ubytku tego nie dałoby się więc wyczuć, gdyby blizna ta powstała w wyniku powierzchownego skaleczenia skóry. Dotychczasowe moje badania empiryczne wykazały wszakże ponad wszelką wątpliwość, że każdy, kto posiada taką bliznę, uprowadzany jest do U F O systematycznie nie rzadziej niż co trzy miesiące. Może jednak być uprowadzany znacznie częściej, w przypadku mężczyzn nawet do kilku razy na tydzień. Na pokładzie U F O jest zaś rabowany ze spermy lub sowule. W owym rzadkim przypadku, gdy ktoś ciągle nie będzie wierzył swoim własnym oczom, ani moim badaniom, a stąd wymagał więcej niż jednego dowodu na fakt, że on sam lub ktoś z jego najbliższych systematycznie uprowadzany jest do U F O, wówczas niezależnie od posiadania owej blizny, może sobie własne uprowadzenia do U F O dodatkowo potwierdzić następującymi dalszymi metodami. jeden. Wykryć dalsze oznaki swoich, lub czyichś, systematycznych uprowadzeń do U F O, to jest te opisane w podrozdziałach U trzy kropka trzy do U trzy kropka sześć. dwa. Wykryć następstwa własnej seksualnej eksploatacji przez U F O. Następstwa te opisywane są w podrozdziałach U trzy kropka siedem kropka jeden i U trzy kropka siedem. trzy. Obiektywne potwierdzić wtargnięcia U F O do sypialni tej osoby, poprzez zainstalowanie tam wykrywacza slash detektora U F O jak detektor ten opisano w podrozdziałach U trzy kropka osiem, W jeden kropka jeden, W cztery N pięć kropka jeden kropka jeden. cztery. Ewentualnie dodatkowo obiektywne potwierdzić swoje uprowadzenia za pośrednictwem tak zwanego testu M I R opisywanego w podrozdziale U trzy kropka dwa kropka jeden. Test ten ujawnia wystąpienie u danej osoby oznak posiadania skroniowego implantu indoktrynującego zainstalowanego w głowie przez ufonautów. Pechowo, ów test wykrywa oznaki posiadania takiego implantu tylko kiedy ów implant został zainstalowany w nieco niewłaściwy sposób. Ufonauci są raczej niedbałymi wykonawcami, stąd instalują oni ów implant błędnie u aż około trzydzieści procent ludzi. W normalnych przypadkach, to jest kiedy te implanty indoktrynujące zostały wstawione i pracują właściwie, test M I R nie jest w stanie ich wykryć, na przekór, że implant taki znajduje się w głowie każdego mieszkańca Ziemi.
W tym miejscu powinno wyraźnie zostać podkreślone, że powyższe metody obejmują ujawnienie aż kilku wysoce obiektywnych i niezależnych od siebie dowodów na ten sam fakt bycia uprowadzanym do U F O. Aczkolwiek po wykryciu któregoś z tych dowodów występującego w odosobnieniu, mógłby on być posądzany, iż jego pojawienie się spowodowane zostało jakimś błędem czy zbiegiem okoliczności. Pojawienie się u tej samej osoby aż dwóch z nich, lub nawet wszystkich wymienionych powyżej, praktycznie wnosi absolutną pewność, że osoba ta bez swojej wiedzy i zgody jest wysoce systematycznie i powtarzalnie porywana do U F O. To zaś z kolei sugeruje, że a. Osoba ta poddawana jest przez ufonautów eksploatacji, oraz b. że umysł tej osoby manipulowany jest zarówno za pośrednictwem zainstalowanego w nim implantu indoktrynującego, jak i poprzez nakazy pohipnotyczne programowane podczas każdego jej pobytu w U F O. U trzy kropka dwa. Implant indoktrynujący w naszej skroni. Zgodnie z tym, co szczegółowiej wyjaśnione zostało w podrozdziale N cztery, a także co wzmiankowane było w podrozdziale A trzy, wszyscy ludzie na Ziemi zaopatrywani są także przez ufonautów w miniaturowe urządzenie w monografii tej nazywane implant indoktrynujący. Implant indoktrynujący jest to liczące mniej niż jeden milimetr średnicy, krótkozasięgowe urządzenie komunikacyjne i podpowiadające. Według moich dotychczasowych ustaleń, wprowadzane jest ono do mózgu wszystkich osób na Ziemi. Zwykle osadzane jest ono w punkcie mózgu, jaki zgrubnie można określić jako leżący w połowie odległości pomiędzy lewą skronią i lewym uchem, jakieś pięć centymetrów wyżej niż szczyt muszli usznej. Precyzyjnie punkt ten daje się zdefiniować następująco: wykreśl odcinek prosty L, jaki łączy ze sobą wlot do otworu lewego ucha oraz źrenicę lewego oka, następnie znajdź punkt środkowy, który leży dokładnie w połowie L dwa tego odcinka, w końcu znajdź położenie implantu, jakie oddalone jest o odległość L pionowo w górę od owego punktu środkowego. Punkt zainstalowania tego implantu najłatwiej jednak wyczuć empirycznie, ponieważ w dniach naszych uprowadzeń lub dokonywanych na nas sabotaży, ufonauci aktywują jego działanie. Wówczas dosłownie czujemy go w naszych mózgach. W owych przypadkach odczuwa się go jako rodzaj ucisku obcego obiektu, punktowego kłucia, czy jakby chropowatej kulki obracającej się w naszych mózgach. Ponadto właśnie od owego implantu relatywnie często rozpoczynają się najróżniejsze migreny i bóle głowy. Fizyczny opis implantu przytoczono w artykule jeden N cztery, pióra Lawrence J. Fenwick, badanie wszczepu w Kanadzie, z kwartalnika U F O, numer dwadzieścia sześć, dwa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, strona sześćdziesiąt siedem. Działanie tego implantu indoktrynującego podsumowane zostało w podrozdziale N cztery. Jak wszystkie urządzenia ufonautów, działanie to jest wielofunkcyjne. Jednak jak na razie udało mi się zidentyfikować tylko trzy z jego różnorodnych funkcji. Oto one: jeden. Urządzenie łącznościowe, dwa. Ideologiczne i filozoficzne indoktrynowanie jego nosiciela, oraz trzy. Wywoływanie bólów głowy, chorób umysłowych oraz chorób urojonych. Funkcja łącznościowa tego implantu polega na wypełnianiu przez niego niemal wszystkich funkcji opisywanych w podrozdziale N cztery.
Tyle tylko, że implant indoktrynujący instalowany w głowach ludzi nie słucha nakazów myślowych swego nosiciela, a jedynie wykonuje telepatyczne nakazy myślowe pobliskiego ufonauty. Funkcja indoktrynująca tego implantu polega na podsuwaniu jego nosicielowi poglądów i nastawień, jakie są zgodne z okupacyjnymi interesami ufonautów na Ziemi. Z kolei wywoływanie bólów głowy, zaś czasami także chorób umysłowych, za pomocą omawianego tu implantu, używane jest przez ufonautów w celach sabotażu intelektualnego. Kiedykolwiek ufonauci zechcą zasabotażować u kogoś jego potencjał intelektualny, aby na przykład przeszkodzić mu w jakiejś pracy umysłowej, która nie jest im na rękę, wówczas implant ten wywołuje u swego nosiciela bóle głowy, których nasilenie ufonauci są w stanie dowolnie regulować. W tym zakresie sabotażujące działanie tego implantu jest więc bardzo podobne do owego śmiercionośnego działania implantu identyfikacyjnego omawianego w podrozdziale U trzy kropka jeden. Najrzetelniejszymi i najbardziej pewnymi znakami, jakie powinny nas przekonać, że faktycznie posiadamy ten implant, są jeden. Migreny i bóle głowy, jakie zaczynają się w okolicach owej lewej skroni, dwa. Odczucie obecności obcego obiektu, jakie mamy w owym miejscu, a także trzy. Rodzaj kłującego uczucia rotującego obcego ciała, jakie to uczucie czasami zaczyna promieniować z tamtego miejsca, kiedy w pobliżu nas znajdzie się jakiś ufonauta. Formalne wykrywanie implantu indoktrynującego może się odbyć za pośrednictwem tak zwanego testu M I R opisywanego w następnym podrozdziale. Niemniej stosując ów test należy pamiętać, że dwa slash trzy implantów indoktrynujących poprawnie zainstalowanych w ludzkich głowach nie daje się wykryć testem M I R, ponieważ nie dają one spodziewanych odpowiedzi. Jedynie pozostała jeden slash trzy implantów, jakich zainstalowanie ufonauci dokonali wadliwie, reaguje na ów test. Test M I R nie służy więc wykryciu obecności tego implantu, wszakże każda osoba na Ziemi ma taki implant w swojej głowie, niezależnie od wskazań tego testu, a na niewłaściwe jego zainstalowanie. Dlatego nieodnotowalne wyniki testu M I R wcale nie oznaczają braku u nas owego implantu, a jedynie oznaczają, że nasz implant działa poprawnie jak powinien. Natomiast odnotowalne wskazania owego testu są nie tylko dowodem, że implant ten posiadamy ponad wszelką wątpliwość, ale także i dowodem, że nasz implant nieco szwankuje w swoim działaniu i stąd daje się wykryć. U trzy kropka dwa kropka jeden Test M I R, Magnetic Implant Response. Test M I R jest bardzo prostą procedurą badawczą, jaka umożliwia doświadczalne wykrycie efektów wadliwego działania implantu indoktrynującego zainstalowanego w głowie dowolnej osoby. Nazwa M I R dla tego testu wywodzi się od angielskich słów Magnetic Implant Response, co znaczeniowo daje się tłumaczyć jako magnetyczna odpowiedź implantu, jakie przyporządkowane mu były przez jego odkrywców. Odkrywczynią zjawiska, na którym bazuje ten test, jest M S Barbara Boyle z Dallas, Teksas, U S A. Okoliczności tego odkrycia nie są mi znane, jednak zgaduję, że prawdopodobnie zaobserwowała ona efekty użycia na niektórych ludziach urządzenia dla rezonansu nuklearnego, M I R, opisywanego w dalszej części tego podrozdziału. Jednak jego praktycznego rozwinięcia i wdrożenia dokonał jej przyjaciel, M R Nicolasa Reiter. Opublikował on też podstawione